Chociaż trudno nam to sobie dzisiaj wyobrazić, istniały kiedyś takie czasy, w których jeśli chciałeś przekazać komuś informację, to musiałeś spotkać się z tą osobą twarzą w twarz albo wysłać do niej posłańca z listem lub właśnie z jakąś krótką informacją, którą chciałeś przekazać. Nie było jeszcze zorganizowanej poczty, telefonów, nie mówiąc o internecie. Istniały pewne instytucje posłannicze, to jednak przez lata były one zarezerwowane tylko dla elit. Kościoły, uniwersytety, cechy rzemieślnicze mogły w ten sposób porozumiewywać się między sobą na odległość, ale nie było to dostępne dla zwykłego, szarego człowieka. Ograniczony był również dostęp do wiedzy. Kroniki historyczne, badania naukowe, książki, mapy. To wszystko było przechowywane na dworach, w bibliotekach czy klasztorach. Nawet jeśli byłeś szczęściarzem i umiałeś czytać, to to nie wystarczyło, bo musiałeś mieć jeszcze fizyczny dostęp do wiedzy. Z tego powodu świat dzielił się wtedy na tych oczytanych i na tych pospolitych. Na szczęście te trudne czasy to już przeszłość. Odkrycie i rozwój telekomunikacji, a później telefonii komórkowej spowodowały, że kontakt między ludźmi na odległość jest dzisiaj łatwy. A wynalezienie radia, telewizji i internetu spowodowały, że zwiększył się również dostęp do ogólnej wiedzy. Dzisiaj każdy, kto posiada smartfon z internetem, może dosłownie w chwilę zadzwonić do kogoś, kto jest na drugim końcu świata lub znaleźć informację, która w danym momencie go, e, go interesuje. I tak łatwy i powszechny dostęp do, e, do wiadomości, do wiedzy, do internetu e, cieszy również chrześcijan, bo dzisiaj jak, jak nigdy przesłanie o, o Bogu, przesłanie o Ewangelii jest dostępne dla każdego człowieka w krajach wysoko rozwiniętych. W internecie można znaleźć różne tłumaczenia i przekłady Pisma Świętego, różne atlasy, komentarze, artykuły, czy nawet kazania. Dzisiaj, jeśli ktoś w najbliższą niedzielę chciałby pójść do jakiegoś kościoła, wystarczy, żeby wszedł w internet, wpisał określoną frazę i mógł nie tylko znaleźć najbliższy kościół, ale nawet wybrać, jakiej denominacji powinien być to kościół. A jeśli nie chce ruszać się z domu, to może w nim zostać i obejrzeć kazanie, nabożeństwo online.
Czy w związku z tym indywidualne głoszenie ludziom o Jezusie, tak twarzą w twarz, nadal ma sens? Skoro każdy, kto chce dzisiaj poznać Boga, może to zrobić przez internet, to czy ludzie wierzący nadal powinni głosić innym Jezusa? Jeśli tak, to kto powinien to robić i gdzie jest na to miejsce? Ale też możemy spojrzeć na to, na te pytania trochę z innej perspektywy, z perspektywy osób niewierzących. Bo jaką dzisiaj człowiek niewierzący ma motywację do tego, by posłuchać o Jezusie jeszcze raz? Jeśli słyszał o Nim już sto razy, to czy jest choćby jeden powód, by posłuchał nim po raz, o Nim po raz sto pierwszy? Dzisiaj postaramy się przyjrzeć temu wszystkiemu z perspektywy Księgi Dziejów Apostolskich. Dzisiejszy tekst podchodzi do, te, do tematu ewangelizacji, czyli mówieniu innym o Jezusie. Tymczasem anioł Pana przemówił do Filipa tymi słowy: Wstań i idź na pustynię, na drogę, która biegnie z Jerozolimy do Gazy. Jest to droga pustynna. Filip zatem wstał i poszedł. A właśnie tą podróżą, podr- a właśnie tą drogą podróżował pewien człowiek. Był to Etiopczyk, eunuch, dostojnik etiopskiej królowej Kandake. Zarządzał, zarządzał całym jej skarbem. Przybył do Jerozolimy, aby pokłonić się Bogu i jechał z powrotem. Siedział w swoim rydwanie i czytał proroka Izajasza. Duch powiedział Filipowi: idź, przyłącz się do tego rydwanu. Gdy Filip podbiegł, usłyszał, że tamten czyta proroka Izajasza. Czy rozumiesz to, co czytasz? Zapytał. Jak mogę rozumieć, skoro nie ma mi kto wyjaśnić? Odpowiedział tamten i poprosił Filipa, aby wszedł i usiadł przy nim. I w poprzednich tygodniach mogliśmy słuchać o tym, jak w ramach, w ramach serii Kazań Ekklesia mogliśmy słuchać o tym, jak pierwszy Kościół rozwijał się w Jerozolimie. Czytaliśmy wspólnie fragmenty Księgi Dziejów Apostolskich, gdzie dowiedzieliśmy się, że zaraz po tym, jak Jezus wstąpił do nieba, to Jego uczniowie zaczęli głosić Ewangelię o Nim innym ludziom właśnie w Jerozolimie. Ale wykazywali przy tym, że Jezus Chrystus jest obiecanym Mesjaszem i Synem Bożym, który został ukrzyżowany. I dzięki głoszeniu apostołów grono wierzących znacznie się powiększyło, a ludzie, którzy uwierzyli w Jezusa, na dowód swojej wiary przyjmowali chrzest. W taki oto sposób w Jerozolimie powstał pierwszy kościół, czyli wspólnota ludzi wierzących. I taki stan rzeczy utrzymywał się przez dłuższy czas, ale w pewnym momencie w Jerozolimie doszło do prześladowań religijnych. Nowo nawróceni wierzący musieli opuścić miasto, a ich chrześcijaństwo miało zostać poddane próbie. Jedną z osób, która została zmuszona właśnie do tej ucieczki, był Filip, o którym przed chwilą przeczytaliśmy. Jeszcze gdy był w Jerozolimie, to został został powołany do takiej funkcji diakona, czyli kogoś, kto miał szczególnie troszczyć się o potrzebujących. Potocznie nazywano to służbą za stołami. Dzięki posłudze diakonów apostołowie mogli w całości poświęcić się głoszeniu Słowa Bożego i modlitwie. Filip, uciekając z Jerozolimy, dotarł do Samarii, gdzie, co ciekawe, nie skupił się na służeniu potrzebującym, ale zaczął działa- dzielić się wiadomością o Jezusie z innymi. Jego głoszeniu towarzyszyły znaki i cuda. Wielu ludzi uwierzyło w Jezusa, wyznając swoją wiarę przez chrzest. I mimo tego, że dobrze sprawdzał się on w roli wędrownego kaznodziei, to Bóg przygotował dla innego zadanie, o którym właśnie przeczytaliśmy. I ten tekst mówi o spotkaniu dwóch osób, Filipa i Etiopczyka. Teraz kilka słów o Etiopczyku. Pracował na dworze królewskiej Kandake. Był wysoko postawionym urzędnikiem, kimś na kształt dzisiejszego, dzisiejszego ministra finansów. Był też eunuchem, czyli kimś, kto był pozbawiony męskości. W tamtych czasach było to częste na dworach, gdzie ktoś służył u królowej. Czytamy o, o tym, że Etiopczyk znalazł się na drodze pustynnej, ponieważ wracał z Jerozolimy. Był tam, żeby oddać Bogu pokłon. Oznacza to, że prawdopodobnie był prozelitą, czyli kimś, kto podczas swojego życia, mimo tego, że nie był Żydem, usłyszał o, o Bogu i, i postanowił mu po prostu służyć. Wysoce prawdopodobne jest, że jego podróż do Jerozolimy miała tylko i wyłącznie znaczenie symboliczne, bo jako wykastrowany mężczyzna nie miał wstępu do świątyni i nie mógł w pełni uczestniczyć w obrzędach religijnych. Ale mimo to wyruszył w tą długą podróż z Etiopii do Jerozolimy, która prawdopodobnie, e, która prawdopodobnie zajmowała kilka dni, bo to było tysiąc kilometrów. I zarówno dystans, który przebył, jak i to, że czytał księgę proroka Izajasza, podpowiadają nam, że był to naprawdę człowiek, który szczerze szukał Boga, był bardzo pobożny. Jednak mimo swojego zaangażowania nie potrafił zrozumieć słowa, które czytał. I nagle przy jego rydwanie pojawił się Filip. Nie znalazł się on tam przez przypadek, bo był prowadzony przez Boga, zupełnie jak my przez, na, przez naszą nawigację samochodową. Najpierw otrzymał takie ogólne polecenie o tym, żeby skierować się na pustynię. Później otrzymał bardziej szczegółową wskazówkę, by przyłączyć się do rydwanu, którym jechał jakiś nieznajomy. Gdy podszedł bliżej i usłyszał, że ktoś czyta księgę proroka Izajasza, już doskonale wiedział, co ma robić dalej. Nie potrzebował kolejnych wskazówek od Boga. Zadał nieznajomemu pytanie, które spowodowało, że ten zaprosił go do wspólnej podróży.
Sposób, w jaki Bóg postępuje z Filipem, może budzić w nas pewne zdziwienie. Oto człowiek, który odnosi sukcesy na polu ewangelizacyjnym, nagle otrzymuje dziwne polecenie, by zostawić wszystko to, co robi i skierować się na pustynię, by tam spotkać jednego człowieka. To zupełnie tak, jakby jakiś trener piłkarski e, zaczął osiągać sukcesy z klubem, który prowadzi i nagle pewnego dnia został przekierowany do jakiejś wsi, która ma sto dwadzieścia, stu dwudziestu mieszkańców i, i dostałby zadanie stworzenia tam szkółki piłkarskiej. Przecież to byłoby tak jakby zesłanie. Tymczasem Filip nie patrzył na to w ten sposób, bo dla Filipa nie miało znaczenia tego, gdzie jest i co robi. Dla niego priorytetem było to, żeby służyć Bogu i, i pójść wszędzie tam, gdzie On go pośle. Nieważne, czy była to służba za stołami w Jerozolimie, czy publiczne głoszenie, głoszenie w mocy i, i, i cudach w Samarii, czy choćby była to wyprawa na pustynię. Ponieważ Filip chciał być posłuszny Bogu, po prostu wstał i poszedł i dołączył się do rydwanu Etiopczyka. I w taki oto sposób historie dwóch nieznanych sobie osób zbiegły się ze sobą. Etiopczyk, który chciał poznać Boga, ale nie rozumiał, e, o czym jest fragment, którym on czytał i pewnie miał jeszcze wiele wątpliwości, spotkał osobę, która mogła mu te wątpliwości rozjaśnić. To spotkanie było od początku inspirowane i prowadzone przez Boga, bo to Bóg jest głównym bohaterem tej historii. Prowadzi jedną osobę do drugiej w konkretnym celu. Bo Bóg chce docierać do tych, którzy Go szukają, poprzez tych, którzy w Niego wierzą, ufają Mu i chcą podążać za Jego głosem. Posłuchajmy o tym, co wydarzyło się później. A Etiopczyk czytał, czytał akurat ten fragment pisma. Jak owca na rzeź prowadzona, jak baranek niemy przed tym, który go strzyże. Podobnie nie otworzył swych ust. W jego poniżeniu odmówiono mu sądu. Co powiedzieć o jego rodzie, bo jego życie usuwane jest z ziemi. Przy tych słowach eunuch odezwał się do Filipa. Powiedz proszę, o kim prorok to mówi? O sobie samym, czy też o kimś innym? Filip otworzył usta i rozpoczynając od tego fragmentu pisma, głosił mu dobrą nowinę o Jezusie. Eunuch nie rozumiał fragmentu z księgi Izajasza, który dotyczył jakiejś tajemniczej postaci. Osoby, yy, która jest prowadzona jak baranek na rzeź, kto jest poniżony i w swym poniżeniu nie otwiera ust. Kogoś, kto sprawia wrażenie, jakby jego losem nikt się nie przejmował.
I w całej księdze proroka Izajasza znajdujemy takie cztery fragmenty, które mówią o tej tajemniczej postaci. One są porozrzucane na, na przestrzeni kilku rozdziałów. Jeśli połączymy je razem, to okazuje się, że powstaje jedna wspólna pieśń. Teologowie nazwali ją pieśnią o słudze Jahwe. Mówi ona o tym, że w pewnym momencie na ziemię przyjdzie ktoś, kto będzie posłany przez Boga. Będzie cierpiał i zostanie zabity, a wszystko to stanie się dla zbawienia grzeszników. I Żydzi przez wiele wieków, czytając te fragmenty z księgi Izajasza, nie mogli zrozumieć, do kogo odnosi się ten tekst. Filip jednak nie miał z tym żadnego problemu, bo znał historię o życiu, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. Dlatego otworzył usta i rozpoczynając od tego fragmentu pisma, zaczął głosić eunuchowi dobrą nowinę o Jezusie. W jaki dokładnie sposób Filip to zrobił? Tego nie wiemy, bo tekst nie daje nam takich odpowiedzi. Wiemy tylko o dwóch rzeczach. Filip głosił w oparciu o Boże Słowo i w swoim głoszeniu skupił się na Jezusie. Tylko tyle i aż tyle. Jakiś czas temu oglądałem wywiad z pewnym znanym amerykańskim aktorem w telewizji. Został on zaproszony do studia po to, by mówić o swojej wierze w Boga. Przez dziesięć minut w bardzo ciekawy sposób opowiadał o samodyscyplinie, o tym, jak to chciałby być dobrym przykładem dla innych ludzi. Mówił też o tym, że jest bardzo wdzięczny Bogu za talent, który otrzymał i chciałby wykorzystać go dla głoszenia Bożej chwały. Mówił tak o tym przez dziesięć minut i w rozmowie o Bogu w telewizji, gdzie miał tak, tak, tak dużą słuchalność i tak dużo ludzi mogło go słuchać, nie wspomniał o Jezusie ani słowem. Zamiast tego przez dziesięć minut opowiadał o samodyscyplinie, byciu lepszym człowiekiem i o swoich talentach. Mówienie o sobie to nie to samo, co mówienie o Bogu. Dziś niestety często w rozmowach z innymi o wierze skupiamy się właśnie na sobie, zamiast skupić się na Jezusie. Skupiamy się też często na pobocznych sprawach, takich jak etyka chrześcijańska, różnice denominacyjne, czy choćby to, jak obchodzimy święta. A o wiele ważniejsze jest to, by skupić się na Ewangelii. A czym jest ta Ewangelia? Z greckiego słowa, z greckiego języka to dobra nowina. Autorzy jednego z tłumaczeń biblijnych przetłumaczyli słowo Ewangelia jako Boża wiadomość o ratunku w Chrystusie. Dlaczego w ogóle ludzie potrzebują jakiegoś ratunku? Od czego on ma być i dlaczego ten ratunek mogą znaleźć tylko w Chrystusie?
Ta Ewangelia, wiadomość o tym, co Jezus zrobił, mówi o tym, że każdy jest grzesznikiem, a to oznacza, że w swoim życiu poprzez to, co robił, oddalił się od Boga. Z perspektywy Pisma Świętego każdy człowiek jest buntownikiem względem swojego Stwórcy. Niezależnie od tego, czego dokonaliśmy, z powodu naszych grzechów jesteśmy oddzieleni od Bożej relacji. I tego oddzielenia ludzie nie są w stanie pokonać na własny sposób. Nie możemy tego zrobić poprzez dobre uczynki, jakieś pobożne życie czy jakieś zadośćuczynienie Bogu. Dlatego Bóg zesłał właśnie ten ratunek, czyli Jego Syna, Jezusa Chrystusa, który dobrowolnie opuścił niebo, wstąpił na ziemię, przyjął postać człowieka i najpierw żył doskonałym życiem, a później poszedł na krzyż, by oddać swoje życie za grzeszników. W ten sposób zadośćuczynił swojemu Ojcu za grzechy, które każdy z nas popełnił. Jednak Jego śmierć nie była końcem. Jezus zmartwychwstał, po czym wstąpił do nieba i teraz siedzi po prawicy Boga Ojca i kiedyś przyjdzie na tą ziemię, by rozprawić się ze złem raz na zawsze. To jest właśnie Ewangelia. Ona nie mówi o tym, co człowiek może zrobić dla Boga, ale o tym, co Bóg zrobił dla człowieka. Jeśli z jakichś powodów zapomnimy o tym, że Ewangelia jest właśnie tą Bożą wiadomością ratunku w Chrystusie i że to ona jest sednem tych rozmów, to zamiast Jezusa będziemy głosić albo samego siebie, albo naszą denominację, albo po prostu będziemy mówić o jakiejś kolejnej religii, w której trzeba robić po prostu dobre uczynki. Będziemy krążyli dookoła Jezusa i prawdopodobnie ani razu o Nim nie wspomnimy. To błąd, który często popełniamy. Ja sam e, złapałem się na tym ostatnio, kiedy to z żoną byliśmy e, w takim sklepie z elektroniką i gdy, byli, gdy staliśmy przy kasie, e, pracownik, sprzedawca miał taką opaskę z napisem e, Kocham Jezusa. Ponieważ ja też kocham Jezusa i zawsze staram się wykorzystywać takie sytuacje do tego, by porozmawiać o Bogu, to powiedziałem mu, że ta opaska bardzo mi się e, podoba. On na to odpowiedź, zadał mi pytanie, czy byłem kiedyś na ekstremalnej drodze krzyżowej. Ja na to, że jestem protestantem, więc nie chodzę na katolickie wydarzenia, więc on znowu odpowiedział mi, że to nie o to chodzi, denominacja jest nie, nieważna, warto nawet pójść na tą ekstremalną drogę krzyżową, żeby po prostu sprawdzić siebie, bo ona polega na tym, że, że idziemy w lesie, idziemy tam sami, po cichu i, i, to, jest, i to trwa chyba około czterdziestu kilometrów. I wymieniliśmy jeszcze kilka zdań na temat tego spaceru po lesie, po czym razem z żoną wyszliśmy ze sklepu, a w mojej głowie pojawiła się taka myśl. Jakie to było Żałosne. Wychodząc od opaski ze słowami kocham Jezusa, nie wiedzieć kiedy, nagle zaczęliśmy mówić o ekstremalnej drodze krzyżowej. Żeby było jasne, ja nie mam nic przeciwko temu wydarzeniu, tylko to pokazuje pewien mechanizm. Ta rozmowa naprawdę mogła pójść w fajnym kierunku, ale zamiast tego zboczyła na jakieś boczne tory. I zupełnie jak ten aktor w telewizji, nie powiedzieliśmy o Jezusie ani słowa. Mogliśmy w jakiś sposób się umocnić, albo nawet to mogła być okazja do tego, żeby, żeby ktoś usłyszał o Jezusie, bo obok nas stała inna osoba. Tak więc, gdy mówimy innym o Jezusie, skupmy się na Jezusie. Ale ważne jest też, też to, byśmy mówili o tym Jezusie to, co mówi na Jego temat Słowo Boże. Bo dzisiaj wielu ludzi mówi o Jezusie i, i wielu przedstawia Go jako kogoś, kto był jednym z wielu. Jednym z, z wielu proroków, jednym z wielu nauczycieli czy reinkarnacji Boga, jedną z najdoskonalszych dusz. I obok tego musi wyraźnie wybrzmieć również głos nas, chrześcijan, mówiących o tym, że Jezus jest tym jedynym, w którym jest zbawienie. Nie ma biblijnego szablonu, jak rozmawiać o Jezusie, bo nie ma dwóch takich samych osób, dwóch takich samych rozmów, dwóch takich samych okoliczności. Każda rozmowa o Bogu jest inna. Dlatego ważne jest, byśmy wsłuchiwali się w głos Ducha Świętego, który, którego ma każdy, kto uwierzył w Jezusa. Jeśli będziemy szukać właśnie prowadzenia Ducha Świętego, to nie tylko On skieruje nas do osób, które w tym momencie potrzebują tego głoszenia, ale również da nam mądrość w kontekście tego, jak powinniśmy mówić ludziom o Bogu i na czym się skupić. Podczas rozmów o wierze skupmy się na Jezusa, na Jezusie, bo to On jest centralną postacią Pisma Świętego i jedynym Zbawicielem, przez którego ludzie mogą przyjść do Boga. I właśnie dzięki takiej rozmowie o wierze Etiopczyk po prostu uwierzył w to, co przekazał mu Filip. Dalej bowiem czytamy. Gdy tak jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę i eunuch zapytał: oto woda, co stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? Filip odpowiedział: jeśli wierzysz z całego serca, możesz. A on na to: wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Boga. Rozkazał więc zatrzymać wóz. Obaj, Filip i eunuch, zeszli do wody i ochrzcił go. Gdy zaś wyszli z wody, Duch Pański porwał Filipa i eunuch go już więcej nie zobaczył, lecz z radością podążał dalszą drogą. Filip natomiast znalazł się w Azocie i obchodząc wszystkie miasta, głosił dobrą nowinę, aż doszedł do Cezarei.
Etiopczyk, widząc wodę, zapragnął się ochrzcić. Wygląda więc na to, że Filip nie tylko powiedział mu o tym, co Bóg zrobił dla niego w osobie Jezusa Chrystusa, ale opowiedział również o tym, w jaki sposób ktoś, kto słyszy tą Ewangelię, powinien na nią odpowiedzieć. A zgodnie z tym, czego nauczał Jezus oraz apostołowie, każdy, kto uwierzył, powinien przyjąć chrzest na znak właśnie tej wiary. Ale nie tylko to, bo powinien również pokutować. Pokuta polega na tym, że postanawiamy odwrócić się od, swoi, od swojego życia, od tego, w jaki sposób myślimy i co robimy, i staramy tak przekształcić to swoje życie, by teraz ono służyło Bogu, a nie nam samym. A chrzest to symboliczne zanurzenie w wodzie na znak tego, że człowiek umiera dla Chrystusa i wstaje do nowego życia już w Chrystusie. Ciekawy jest sposób, w jaki Etiopczyk zadał pytanie Filipowi, bo nie zapytał go po prostu o to, czy może przyjąć chrzest, ale zapytał o to, czy istnieje jakaś przeszkoda. Prawdopodobnie z powodu tego, kim był, że był właśnie eunuchem, często natrafiał na różne przeszkody w swoim życiu. Jako eunuch zapewne wiele razy słyszał, że jest człowiekiem drugiej, drugiej kategorii, a w związku z tym nie może w pełni cieszyć się swoją relacją z Bogiem. Jednak Filip powiedział, że to nieprawda i że to nie ma znaczenia, że nie ma żadnych przeszkód, a jedynym warunkiem do tego, by pójść za Jezusem i, przy, i przyjąć chrzest, jest wiara. Czy eunuch poznał już całą prawdę o Jezusie? Prawdopodobnie nie. Czy miał czas i możliwość, by odpokutować za swoje grzechy jeszcze w starym życiu? Też nie. Czy miał okazję do tego, by udowodnić swoją wierność w codziennym życiu? Nie miał takiej możliwości. To jednak nie przeszkodziło, by zgodnie z zaleceniami Jezusa i apostołów Filip mógł go ochrzcić na znak jego wiary i rozpoczęcia nowego życia. Bo jedynym warunkiem przyjścia do Jezusa i chrztu była i nadal jest tylko wiara. Eunuch dzięki temu, że uwierzył w Jezusa, otrzymał nowy start. Jego życie już miało nigdy nie zostać takie samo. Dlatego czytamy, że zaraz po tym, jak Bóg zabrał Filipa sprzed jego oczu, on nie przejął się tym zbytnio, ale z uśmiechem na twarzy ruszył w dalszą podróż do Etiopii, by tam prawdopodobnie dalej przekazywać innym tę Bożą wiadomość o ratunku w Chrystusie. Na YouTube'owym profilu De La Fe Testimonies zamieszczonych jest czterysta sześćdziesiąt pięć filmów i wciąż przybywają kolejne. To chrześcijańskie świadectwa, historie ludzi, którzy w pewnym momencie usłyszeli Ewangelię i postanowili na nią odpowiedzieć. Uwierzyli w Jezusa, a to doprowadziło do ponadnaturalnych zmian w ich życiu. Bóg przemówił do mnie w więzieniu. Jezus uratował mnie od samobójstwa. Byłem muzułmaninem, a teraz naśladuję Jezusa. Wiedźma oddała swoje życie Jezusowi. To tylko niektóre z tytułów tych filmów.
Pokazują one, jak poznanie Bożej Ewangelii i wiara w Jezusa zmienia życie ludzi tak, że już nic nie pozostaje takie samo. Bo zrozumienie Bożej Ewangelii prowadzi każdego, kto uwierzył w Jezusa, do przemiany i rozpoczęcia życia na nowo. We wspólnocie, we wspólnocie chrześcijańskiej Tomy wierzymy, że Ewangelia, czyli Boża wiadomość o ratunku w Chrystusie, to najważniejsza wiadomość, jaką możemy zanieść światu. Dlatego robimy wszystko, co możemy, by mówić innym ludziom o Jezusie. Robimy to na różne sposoby. Kazania w niedzielę, grupy biblijne w ciągu tygodnia czy prywatne rozmowy każdego dnia. Bo jeśli ktoś jest w posiadaniu takiej wiadomości, to nie powinien jej trzymać dla siebie, ale powinien się nią dzielić z innymi. Wierzymy że też, że nie tylko starsi Kościoła, kaznodzieje czy studenci teologii są do tego powołani, ale każdy wierzący może i powinien przy różnych okazjach, przy innych okazjach mówić ludziom o Jezusie. Bo wielu ludzi z różnych względów nigdy nie dotrze na niedzielne nabożeństwo. Możliwe, że też wielu ludzi nigdy nie wpadnie na pomysł, by w internecie poszukać i dowiedzieć się czegoś o Bogu. Dlatego jeśli uwierzyłeś w Jezusa i uważasz, że Ewangelia to najważniejsza wiadomość na tym świecie, to twoim zadaniem jest sprawić, by ta wiadomość o Jezusie wyszła poza mury tego kościoła. Tylko Ewangelia o Jezusie ma moc na wieczność zmieniać życie ludzi, dlatego wsłuchując się w prowadzenie Ducha Świętego, bądź gotowy, by mówić o Jezusie zawsze, gdy pojawi się taka możliwość. Jeśli jesteś tutaj dzisiaj i czujesz, że zrozumiałeś Ewangelię, uwierzyłeś w Jezusa i chcesz za Nim podążać, ale jeszcze nie przyjąłeś chrztu, to zachęcamy, byś nie, odgła- nie odkładał tego dłużej. Podobnie jak Filip do Etiopczyka, my również chcemy dzisiaj Ci powiedzieć, jeśli chcesz i wierzysz, możesz. dziewiątego czerwca podczas wspólnego nabożeństwa wspólnot S C H Tomy z Łodzi, Piotrkowa i Tomaszowa będzie taka możliwość. Jeśli chcesz przyjąć chrzest, możesz podejść do mnie czy do kogokolwiek z wierzących, do pastora Tomka, by porozmawiać o tym, jak możesz się ochrzcić.